Cześć wieczorową porą. Witajcie wszyscy. Troszkę luźniej, troszkę spokojniej. Może Wam przeczytam tutaj jakieś objawienia z nieba, może coś Wam tutaj jeszcze raz powiem. Jestem w trakcie tutaj odpisywania, mam przed sobą maile. Maile, które mam z opóźnieniem, odpowiadam. Bardzo przepraszam wszystkich, którzy piszecie i że dopiero, że jeszcze nie macie niektórzy odpowiedzi. To samo z zatwierdzaniem osób zaproszeń moich na Facebooka. Część zatwierdziłem, ale nie mam kiedy i muszę jeszcze znaleźć te kody wszystkie, żeby na ten Facebook się od nowa zarejestrować. To nie jest takie proste. Ginę w tym wszystkim. A co dopiero, wiecie, inna logistyka. Miałem dzisiaj rozmowę z panem Piotrem, z Piotrem Tymochowiczem, bo Piotr prze, zaproponował, abyśmy przeszli na perty, z czego bardzo się ucieszyłem, a że jest osobą starszą ode mnie, no więc Piotr to zaproponował. Bardzo mi z tego powodu było miło i jestem zaszczycony, jestem dumny. I jestem, powiem wam, że bardzo dumny jestem z samego tego, że tak się złożyło, że to właśnie Piotr Tymochowicz mnie wyłuskał w otmętach tego przepastnego internetu. Tak się to potoczyło, gdzie no, ktoś podesłał mu link do moich nagrań, on zobaczył mnie, przeskanował mnie, co to ze mnie za ziółko, co to ze mnie za agregat. No jakżeżby mogło być inaczej, nie? No i dzisiaj go tak zapytałem, mówię: Piotrze, jak to jest, że... On mówi, no tak, znalazłem cię tutaj, tak, tak. A ja mówię, no i co, przeskanowałeś mnie? Ja mówię, no przeskanowałem cię, no oczywiście, że zobaczyłem. Ja mówię, no i na pewno byłeś szczęśliwy, bo zobaczyłeś szczerego faceta, który mówi tak, jak jest. Wiecie co, to jest tak dziwne, bo przecież każdy z nas zna setki ludzi. Ale żeby nić takiego porozumienia, irracjonalnego porozumienia nawiązała się po pierwszej godzinie, czy tam półtorej godzinie rozmowy, należy do rzadkości. Ja jestem osobą bardzo ostrożną już teraz po moich życiowych doświadczeniach w nawiązywaniu jakichś nowych relacji, kontaktów. Staram się nie, staram się nie otwierać, staram się nie wchodzić, albo, albo Piotr ma taką zdolność, że potrafi tak podejść delikwenta, że rozpracowuje go na cacy. Obojętne jakkolwiek by nie było, to czułem się zaszczycony, że ktoś tak, ktoś tak renomowany zaszczycił mnie użyciem swojego skanera do, do przerejestrowania moich wszystkich danych, kodów, wszystkiego, co tam we mnie w środku siedzi. No bardzo się, bardzo się z tego cieszę. Mieliśmy dzisiaj nagrać, ale tak się nam złożyło, że to nagranie zostało odwleczone w inny termin. Nie będę wam mówił w jaki, żeby nic nam tutaj nie przeszkodziło. Mam nadzieję, że się to uda. A nawet jeżeli by się nie udało, to, to też nic.
To też nic. Rozmawialiśmy z Piotrem, słuchajcie, o Q-Logos, o, o tym jego oprogramowaniu skaningowym, jak to wyglądało. Ja miałem bardzo blade pojęcie na ten temat, ale od wczoraj zacząłem sobie robić takiego, jak to pięknie brzmi, research taki, nie? Bo to tak teraz modnie, to tak z angielskiego musi trącić, że ja taki poliglota jak, wiecie, jak ten ze słomianymi butami, no to, to tak zrobiłem sobie takie badanie, co tam się dzieje i byłem przerażony, jak wiele trudu zadały sobie pewne, pewne struktury, które zaczęły ten program deprecjonować. Coś niesamowitego. Zerknąłem niby pobieżnie, ale potem wgryzać się zacząłem w temat. To jest coś niesamowitego, ile zadał sobie ktoś, albo ile sobie pewne kręgi zadały trudu, żeby pozbawić sensu, żeby zrobić bełkotem coś, co jest, no coś, co powinno mieć kluczowe znaczenie dla tych, którzy, jako narzędzie, żeby wiedzieć, jak to, dla tych, dla tych ludzi, którzy wiedzieliby, jak tego narzędzia użyć. No bo wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie narzędzie do skanowania drugiego człowieka. Patrzycie mu w oczy, patrzycie, o widzicie, no to są te moje odruchy. Ja to mam naturalne, ja to mam nienabyte, naturalne. Postaram się schować ręce tutaj do tyłu, żeby was tutaj nie czarować, żeby was po czarnoksięsku tutaj w żaden sposób nie urabiać, chociaż chętnie bym chciał tymi dłońmi, może dlatego, może powinienem, może powinienem w ten sposób z wami rozmawiać, żeby nie używać żadnych dłoni, żadnych gestów, żadnych ruchów, bo, bo, bo chcę wam powiedzieć o czymś bardzo ważnym bez czarowania. Nieraz jest tak, że informacja ode mnie do was idzie bez rąk, bez gestów, chociaż jest mi naprawdę ciężko. Idzie tylko po głosie. Pewne rzeczy będziecie wychwytywać trzecim zmysłem. Ja nie muszę się starać, żebyście mi uwierzyli, wy po prostu zaczniecie mnie lubić, bo wiecie, że ja do was się po prostu zwyczajnie, zwyczajnie uśmiecham i ja was po prostu lubię, chociaż was nie znam. Nie będziecie czuć do mnie żadnego wrogiego nastawienia. I jak już tak będziecie mieli ustawione wszystko tam, po drugiej stronie, to cokolwiek ja wam przeczytam, cokolwiek ja wam powiem, wy zakodujecie sobie jako coś bardzo pozytywnego. I taki też mam dzisiaj zamiar. Chcę wam dzisiaj powiedzieć o rzeczy najważniejszej, jaka, jaka mnie spotkała. Bo też nie będzie to wykład, że wy powinniście, albo wam się coś należy, albo dobrze by było, gdybyście coś takiego, a nie innego zrobili. Przepraszam, to muszę rozjaśnić. O, rozjaśnić, bo tu trzeba dotknąć, żeby się to nie wyłączyło. Już chowam te łapy do tyłu, żeby nie było czarowania. Dobrze.
Sprawa najważniejsza. Oprócz czarowania wzrokiem, gestem, ubiorem, tłem, zachowaniem, emocjami, jest coś, co steruje nami jako ludzkim stadem w sposób potworny. I przy rozmowie z Piotrem, Piotr miał świadomość tego, że sterowanie takie istnieje, bo podał mi przykład pewnego speca od sterowania ludzkimi stadami, pewnego Greka. Ja wam nie powiem imienia ani nazwiska tego, tego pana. No tak, jak nie powiem, to będzie tajemnica, nie? Że Piwowarczyk nie powiedziałeś, kto to był. A to powiem wam dlatego, powiem wam, jak to było. Po prostu mm, Piotrek zapomniał nazwisko tego pana, natomiast pamiętał dokładnie i gdyby sięgnął do swoich, czy tam notatek, zapisków, czy do swojej pamięci, oczywiście by to wszystko bez problemu zlokalizował. Był to Grek, specjalista, zawodowiec od czarowania stada ludzkiego i on powiedział, tu mam przed sobą zapisane nawet, bo ja podczas rozmowy robiłem sobie notatki, mam tutaj zanotowanych parę rzeczy, które kiedyś w przyszłości wykorzystam, ale część wykorzystam dla siebie, bo nie są to rzeczy w żaden sposób dla was. To są rzeczy dla mnie, które ja wiem, jak wykorzystać i wiem, do czego one mi są potrzebne. To są puzzle, które dołożyły się podczas tej rozmowy. Piotr też nawet nie wie, bo nie wie, do czego te puzzle mi się tutaj us-, u-, wsunęły, docisnęły i zakleszczyły. Chodzi o, o to sterowanie tego Greka. Ten Grek steruje mm, zwykłym jedzeniem. Zwykłym albo niezwykłym, czarodziejskim jedzeniem. I o tym miałem na dzisiejszym kanale, tym głównym, miałem wam przeczytać taki fragment. Oprócz tego wojska, które tam było, miałem fragment o czarownicach. O czarownicach piętnasty, szesnasty, siedemnasty wiek. Jak one czarowały jedzeniem, jak one powodowały, że kobieta mogła rozkochać w sobie faceta. Że jedna hrabianka tak rozkochała w sobie, próbowała rozkochać na podstawie znajomości fachu dosypywania do jedzenia pewnych innych produktów, specjalnych produktów. produktów. To ma ścisły związek, to co ten Grek wiedział, co przekazał Piotrowi, znaczy przekazał, powiedział mu krótką informację, że można ludźmi sterować i on to wykorzystuje, sterować jedzeniem. Przypomnijcie sobie sprawy związane z narodem żydowskim. Oni Swoje jedzenie, które zjadali ci, którzy byli tam w przeszłości, ale i obecnie, nazywa się to jedzenie koszerne, czyli jedzenie, które powstawało, było produkowane czy wytwarzane pod kontrolą, czyli pod nadzorem jednego z wybranych, uczciwych Żydów, którzy pilnowali, aby tam nie były rzucone na to jedzenie żadne czary, żadne gusło, aby do tego jedzenia nie było nic dosypane, co mogłoby spowodować zmiany w życiu osobniczym każdego członka narodu żydowskiego, który by to jedzenie spożył. Oni mieli tego świadomość i mają tego świadomość. Niektórzy z członków diaspory żydowskiej mają też świadomość tego, co jest zapisane w Starym Testamencie, sposobu jedzenia, a na co zwrócił uwagę doktor Jan Kwaśniewski. Oni to doskonale wiedzą, ale to, to wiedzą tylko ci, którzy są tam na samej górze. Do tych niższych szczebli raczej to nie dociera. A ci z samej góry, którzy wiedzą, jak to wykorzystać, wykorzystują to na swoim własnym podwórku. I bardzo dobrze. Bo ich rozumowanie jest takie, reszta nie zrozumie, a jak zrozumie, to zrozumie na opak, zrozumie źle. A poza tym to, że oni wiedzą, daje im dodatkowy oręż do tego, aby sprawować kontrolę nad swoimi, nad swoją populacją, która jest im podporządkowana, czyli żeby jeszcze lepiej, doskonalej zarządzać tym własnym stadem narodu wybranego. Oni to doskonale wiedzą, mają to zapisane w tradycji. Natomiast my, my jako ludzie cywilizowani, jako goje, jako zwierzęta, czyli zwierzęta w ludzkiej postaci, my tego nie wiemy i my tego nie mamy prawa wiedzieć. My nie mamy prawa wiedzieć, że jedzeniem steruje się narodami, że to ten czynnik do wysterowywania stad znajduje się w proporcji między białkiem, tłuszczem i węglowodanami i nie mamy prawa wiedzieć, że odpowiednie białka, odpowiednie tłuszcze i odpowiednie węglowodany, z węglowodany to już bardziej, nawet tylko bardziej ilość, ale głównie białka i tłuszcze, że ich rodzaje stanowią podstawę manipulacji stad ludzkich. Przy odpowiednim żywieniu stada możemy uzyskać stado tłuste. Przy odpowiednim żywieniu stada możemy uzyskać stado chude. Przy odpowiednim żywieniu możemy uzyskać stado knombrne. Przy odpowiednim żywieniu stada możemy uzyskać stado superinteligentne. Przy odpowiednim żywieniu stada możemy uzyskać stado buntowników i wojowników. Przy jeszcze innym modelu zastosowania proporcji, czyli przy innych proporcjach między białkiem, tłuszczem a węglowodanami, możemy uzyskać stado debili.
Posłusznych debili, którzy wykonają to, co chcemy. Ale są modele mm, takiego żywienia, gdzie możemy uzyskać stado strachliwe, które będzie się bało, które będzie żyć w ciągłym strachu i uwierzy we wszystko, co ich włodarze im powiedzą. We wszystko, przyjmie wszystko. Odda nawet własne dzieci na śmierć za ideę, za ideę. Możemy zrobić z tymi stadami wszystko. I wiedza o tym, jak hodować stada, jest największą tajemnicą posiadaczy stad. I stado nie ma prawa wiedzieć, jakie reguły tym zarządzają. Stado może wiedzieć, że musimy rozpoznawać członków tego współplemieńców po kolorze oczu, po uzębieniu, po zmarszczkach na twarzy, po siwiźnie, po brodzie, po ubraniu, po jego całym zewnętrzu, po przyjaciołach, po otoczeniu, w czym się otacza, po jego historii. I tych elementów tutaj Piotr by wam wymienił w, w określonych grupach, w określonych hierarchiach ważności tych cech. I ten cały system Q-Logos, on to zawiera. Ale Q-Logos nie zawiera na razie, na razie tego podstawowego sterownika białka, tłuszczów i węglowodanów. I gdy, gdy Piotr zagłębi się w tajniki sterowania dodatkowego, szczęka mu opadnie i po zastosowaniu tego plus jego wiedzy Q-Logos będzie najdoskonalszym narzędziem do skanowania człowieka, jakie jest nam obecnie dostępne. Mówię, jest nam obecnie dostępne, bo to jest generalnie sprawa dostępna. I z tego, co Piotr mi opowiedział, to on szkoli ludzi już od dawna, przekazuje im tą wiedzę, która nie jest wiedzą tajemną, szkoli na całym świecie. I teraz wyobraźcie sobie, że Piotrek przeszkoli mnie tak szybko i sprawnie. To znaczy nawet nie przeszkoli, ale tylko skoryguje. Naprowadzi mnie, pokaże mi pewne błędy, które ja popełniam przy, które ja popełniam przy mm, rozmowie z wami, czyli nawet nie rozmowie, chociaż o rozmowie, bo wy wpisujecie tam pod filmem, więc to jest to nasza rozmowa. Przeszkoli mnie odpowiednio. Przeszkoli mnie odpowiednio, żeby moje obrazy były nie tylko oprawione w ramy, ale odpowiednie moje określenie tych obrazów, czy moją mowę na temat tych obrazów, czy moje zachowanie. Odpowiednio tak mnie przeszkoli, żebyście wy, którzy będziecie potem nabywcami, właścicielami tych moich obrazów, wiedzieli, że macie coś wyjątkowego, że wy macie fragment Piwowarczyka, że macie fragment faceta, który jest nazwiskiem, który jest szyldem, który jest marką, ale będziecie wiedzieli, że ten facet wyłamał się z szablonu, jest zupełnie inny niż cała reszta, że to jego malarstwo nie wchodzi w kategorię ładne, brzydkie, dobre, złe. Nie, to będzie Piwowarczyk i nieważne, czy Piwowarczyk tam rozmarzy ślinę, czy cokolwiek innego, czy łokciem tam rozmarzy tą farbę, a może nogą tam coś rozmarzy, może patykiem. Nie ma to żadnego znaczenia. Czy Piwowarczyk namaluje tam gestem, może czupryną, a może coś zupełnie abstrakcyjnego w jeszcze inny sposób. To nie będzie miało żadnego znaczenia. Dlatego, że znaczenie będzie miało to, że jest to część mojego czasu, który ja poświęciłem, obojętne, czy to będzie pięć minut, czy to będzie sześć tygodni, czy miesięcy. Ja poświęciłem, czyli poświęciłem, czyli oddałem, wplotłem w magiczny, tajemniczy sposób w to, w to płótno. Samo to będzie stanowiło pewnego rodzaju wartość. I są sposoby, oczywiście, że są sposoby, które są sposobami znanymi w galaktyce, jak się te rzeczy robi, jak się to promuje, jak się, to już nawet nie jest promocja, to już jest zupełnie co innego. To jest opowieść na temat tego, co się robi. To jest opowieść na temat wartości. To jest opowieść na temat pracy twórczej, która niekoniecznie ma dużo wspólnego z pracą wysiłkową, taką fizyczną. Jedno i drugie klasyfikujemy jako pracę, ale często jest tak, że nie zdajemy sobie sprawy, że aby coś, co powstaje w mgnieniu oka, w jakimś błyskawicznym ruchu, w jakimś porywie, tajemniczym porywie, którego my nie znamy, jest poza klasyfikacją pracy. To odrobina tego szaleństwa, można by tak bardziej powiedzieć, że jest to nie praca, ale jest to pewnego rodzaju szaleństwo, chwilowe szaleństwo, które odbywa się w pewnej scenerii. Scenerią tego jest płótno, farba. Farba, która przeradza się w kolor i ten kolor z tą farbą i z tym płótnem, te plamy na tym płótnie, czyli położenie tego, tej farby na płótnie przeradza, przeradza się w obraz wewnątrz was. Tam w was w środku. Gdy zobaczycie czytnik taki binarny, taki, takie zero-jedynki, które są na taśmie magnetofonowej, cyfrowej, albo które są zapisane jako nośnik płyty kompaktowej, to tam są miejsca wypalone i miejsca pełne. Są tam punkciki, kreski, punkciki, kreski i zagęszczenia tego. One nic nie dają, one w ogóle nic nie rozumiemy z tego. Ale w momencie, gdy trafi to do odpowiedniego odtwarzacza i my przyłożymy do tego ucho albo oko, bo może być to obraz cyfrowy, wywołuje to w nas doznanie.
Strach, rozkosz, radość, zaciekawienie, zaintrygowanie. Mnóstwo odmian wszelkiego typu emocji, ale i mamy do czynienia z przekazem wiedzy. Możemy się dowiedzieć z tego nośnika informacyjnego mnóstwa rzeczy, ale to już odbywa się proces wewnątrz nas. Nośnik z zewnątrz tylko przenosi pewną informację, ale najpierw informacja musi wyjść ze środka, ze źródła. Tak jak wychodzi informacja z serca człowieka, z jego umysłu, która jest wynikiem jego doświadczenia życiowego, jego traum życiowych, radości, jego uniesień, wzlotów, jego muzyki jego serca, bicia jego serca, muzyki jego duszy i jego przeszłości, tej świadomej i tej nieświadomej, tych jego wcieleń wcześniejszych, które, z których zdaje sobie sprawę, że one były, bo on jest, on trwa, ale on nie pamięta. Natomiast jego gdzieś wnętrze wszystko to ma zapisane, gdzieś ma dostęp do tych pokładów, które tam gdzieś są zgromadzone. I następuje swego rodzaju zapisanie płyty cyfrowej, która dopiero w danym czasie i przez danego osobnika może być odczytana przez spojrzenie, przez zauważenie, zaakceptowanie, przyswojenie i dopiero wtedy może zajść pewna reakcja, ale reakcja w odbiorcy, nie w dziele, bo to nie jest żadne dzieło. To jest przekaźnik tego, co jest przekazywane. Ale jeżeli nie ma co być przekazane, bo w tym osobniku, który maluje coś, tworzy coś, jest pustka, to żadne dzieło sztuki nie powstanie. Powstanie bohomas, powstanie przypadek, powstanie coś, co nie wzbudzi nic. Powstanie martwa płyta szumu, która tylko szumi i denerwuje. Bo irytacja i zdenerwowanie jest wtedy, kiedy my nic z tego nie tylko, że nie rozumiemy, nie potrafimy tego odtworzyć, bo tam nic nie ma. Natomiast jeżeli coś jest w nadajniku, to to, co rejestruje, zarejestruje to. I znajdzie się prędzej czy później ktoś, kto będzie zdolny do odczytania tego przekazu. Obraz nie powstaje w oczach. Oczy tylko rejestrują, odbierają sygnały. Obraz powstaje nawet nie w mózgu. Obraz powstaje poza mózgiem. Kiedyś na rozmowie z ojcem Pio Wiesiu powiedział tak, bo to przypominam sobie, Wiesiu mówił to już kilka razy i mnie też to mówił, że i tu Wiesiu nie myli się w swoich zeznaniach. Wiesiu doskonale pamięta, tak jak ja pamiętam inne fragmenty, bo one są wryte we mnie, w Wiesia i czy nawet w Maćka, czy bo Maciek też już zaczął mówić o ojcu Pio, o rozmowach, że nawet gdybyś zamiast mózgu miał wodę, to też byś myślał.
Tylko trzeba do tego dołożyć, co ojciec mówił, że my nie jesteśmy w tym ciele. To ciało jest wyjątkowe, bo ono jest tylko zestawem nadawczo-odbiorczym. Odbieramy sygnały z zewnątrz, wchodzimy w interakcję z innymi ludźmi, z przedmiotami, z obrazami, z dźwiękami, z dotykiem, z zapachem, z innymi zmysłami. Wchodzimy w interakcję i ta interakcja jest zamieniana na język cyfrowy, na impulsy, które docierają do mózgu, a mózg te impulsy transferuje razem z rdzeniem kręgowym w inny świat, w inny wymiar, tam, gdzie inny jest czas, inna jest przestrzeń. I my tam dopiero dokonujemy re, re czegoś, reodczytania. Tam pojawia się dopiero nasz obraz, nasze doznanie i tam dopiero uruchamia się coś, co nazywamy naszą świadomością. Nie w mózgu, nie w oczach, nie w uszach. I w drugą stronę. Przekazujemy informację do naszego rdzenia kręgowego, do mózgu, do serca, która tutaj jest przemieniana w nasze zachowanie, w nasze odruchy, w nasze gesty, w nasze drgnienia powieki, drgnienia włosa, w tembr głosu, we wszystko. Przerzucamy tą całą informację, tą binarną informację przez całe nasze ciało do innego człowieka, który jest w stanie cały ten obraz nas odebrać, tak jak wy teraz odbieracie to, co ja teraz mówię. Życzę wam spokojnego wieczoru. Miało być czytanie tutaj z tekstu tradycyjnego, ale już nie będę wam tutaj rozbijał tego nagrania na, na wiele wątków. I tak poruszyłem więcej niż, niż myślałem, że poruszę. Dobra, teraz już. Uff, ciężko było utrzymać te łapy poza, poza zasięgiem, poza jurysdykcją, ale udało się. Życzę wam raz jeszcze spokojnego dnia i jutro, jutro wracam do tematu. Nie wiem, nie wiem, co mi się pootwiera, ale myślę, że, myślę, że będzie fajnie. To co? Do, do porannej kawy dla wszystkich. Cześć.